Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak szybko zarabiać w Forzie Horizon pięć. Więc tak, na początek wchodzimy do menu, potem do Creative Hub, laboratorium zawodów, schematy zawodów. Wchodzimy do, no ja wchodzę do moje ulubione i tutaj macie kod udostępnienia, ale żeby go użyć, to musicie wejść w szukaj i kod ust- udostępnienia. Więc tak, ja to mam tutaj, tak się to nazywa. I teraz pokażę wam, co trzeba zrobić. Więc tak, bierzecie to oto i auto, nazywa się Local Motors. Musicie je mieć na standardowych ulepszeniach, żeby no działało to naj- jak najlepiej. I jak się wam załadowało, to dajecie, tu musicie mieć wszystko, żeby mieć jak największe zarobki. Czyli na przykład zmiana biegów manualna i tak dalej, żeby tu było sto procent. Jak już macie wszystko zrobione, to dajecie rozpocznij zawody i lecicie w to miejsce. Tu na drugim checkpoincie lecicie w prawo i wjeżdżacie tu do, tu, tutaj do tej rury. No tu nie zawsze się udaje, ale no da się. Jak już do tej rury wjedziecie, to trzymacie y, hamulec ręczny. I tak oto zarobicie mega dużo kasy. I gdy wyścig sam się skończy, to dodaję wam dziewięćdziesiąt pięć tysięcy expa, no najczęściej losowanie i do tego mm, pięćset dwadzieścia osiem tysięcy kasy.
Emotional damage.
I teraz jeszcze jako dodatek mogę otworzyć losowania. piętnaście tysięcy i fajne auto, jest ok. I to na tyle widzowie. Pa pa!